Herodzie, Herodzie, gdzieś źle z tobą będzie.
Ja w śnie biała od Boga zesłana. Idę po górach i lasach i niczego się nie boję.
Dam ci purpury złote góry.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Tylko tobie, Herodzie, głowę ścinać będę.
Za twe zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki.
Życie, życie!
Ej, chodź tu, chodź tu, ej, chodź tu.
Strasznie masz go rogatego! Tylko uspokoi.
Chodź tu, ej, chodź. Stój, chodź tu, chodź, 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 no.
Dobra, no to spokojnie.
Takie uchował, ładne bydlotko, ładne.
No, to nie bydląto se je, spokojnie, o, se je.
Niech se zje, bydlotko jabłko.
Łatwo, łatwo byście poprawili. Co? Ej, nie, łatwo nie, jest nie, bo jest nie.
Dobre bydle, dobre.
Ale zaraz co on, nie to, jest.
Nie, je.
No, to. Będzie. No super, no. Dziadek jest najgodny.
Dobre bydle, dobre bydle.
Polityku.
No i kto kupić bydlotko? Kupicie bydlotko? Dobre bydlotko, elegancko, uchowane. A pani może by kupiła bydlotko, wezmę bydlotko. O, no, każdy kupił bydlotko, dobre bydle, dobre. Bardzo dobre. Czasu jest tyle na stare lata. Dobre bydle, dobre, dobre.
Ile to za to bydlątko?
No, w Limanowie na targu dawali 3000.
3000 za taką kopkę. A i czemu żaba ćwiartka? Ciekawe, jakie mamy. Ty ciajuwo jedna. Takie małe wymie.
Głupi hopie, przecie to byk, a nie krowa.
To se go sam chowaj.
A co będę chował? Oj, waj, oj, waj, ktoś go urzekł, ktoś urzekł moje bydlątko, oj, tak, oj, waj.
O, to słaby był, strasznie słaby.
Pomóż się, gospodarzu, co się stało z moim bydlątkiem?
No to ciągnął tu, a ja go będę ciągnął za ogon. Zobaczymy, czy go wyprostuje.
Oj, moje to nie pomoże.
Nie?
Dawaj, No, wstawaj, nie chcę wstać.
Nie wstaj! Czekaj se, ja mu tu coś dam, ja mu tu coś dam.
Nic nie będzie, nic. Docię mu wypodożył.
Coś do niego fajnego.
Docię. Wstawaj sobie, no, nie chcę wstać.
To nie, no, takie kropelki do uronia na serce, no.
Wstawaj se jeszcze, wstawaj. Co ja bym zrobił bez ciebie, bydlątko, wstawaj se, wstawaj. A może ja bym coś w książce wyczytał coś dobre na uroki.
Co? No to czytaj, ja go będę cudził tutaj, no. No.
O, książka jest.
Nic, nic mu nie pomoże, nie rusy się? Rusy się, coś się dzieje z tego.
O, coś pisze. Najlepsze na uroki.
No.
Natarcie bydlęcia gaciami. Pisze jeszcze, że najlepsze do natarcia są gacie wójta, sołtysa, albo jakiegoś granego. No, czego sołtys? Dać go gacie, sołtys. Czego? O, jest sołtys, widzisz? Dać go gacie, dać go gacie. Nie chcesz go dać gaci? No i dobrze, no bo czegoś tu ludzie jakiś tytułek pokazywać. Nie chcę dać gaci.
Czekaj, czekaj.
Ja mam tu jakiś nylon, to pomoże, to jakieś grzałontkowe, to może...
No czekaj. Czekaj, czekaj, mocno to na pewno mu pomoże.
Gdzie ja mam ten nylon?
O, cudzi się już, cudzi się już. Popatrzcie, już się rusą.
Nylon, o, nylonek, tutaj po nogach.
Już się rusą. A no wyczyj go, wyczyj, żeby się nie zgrzał za bardzo, no.
Nylon, no.
Bo mróz jest wielki.
Straszny mrozy, straszny.
No. Jeszcze ci się bydlątko rozchoruje przecież na tych kolendach.
To... No nie?
No. Dobra.
Dobre, bydlątko, wstawaj se, wstawaj.
A może cyganka pomoże?
No może pomoże, no może pomoże, no.
Nie 8, nie 7, nie 6, nie 5, nie 4, nie 3, nie 2, nie 1.
Oj, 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 moje bydle.
Idźcie uroki wodą, nie wracajcie nigdy do domu.
Moje bydle, nic go nie dawać, nic go nie dawać, oj, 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 moje bydle, wstawaj, a jakby go tak, ale, bydle, wstać go, bydle, wstał, bydle, je, o, teraz będzie Żyd tańcował, Żyd tańcował, bo bydlątko uratował, uratował, hej!
Nim zaczniemy dalej po wiosce wędrować, trzeba parę osób tu okole mrować. Hej tam, hej, hej tam, hej. Nasza pani dyrektor na dworskim pracuje, więc ją dzisiaj młodzież siedzieć mianuje. Hej tam, hej, hej tam, hej. Żeby się nam pani zdrowiutko chowała i do samej śmierci w Kamionnej została. Hej tam, hej, hej tam, hej. Może byśmy wójta teraz ośpiewali i nam operator kasiory dostali. Hej tam, hej, hej tam, hej. Oj wy panie wójcie, wiecznie się lękali, lepiej trząście kasą i złotóweczkami. Hej tam, hej, hej tam, hej. Mieszkasz panie wójcie bardzo blisko nieba, widzisz całą gminę i co jej potrzeba. Hej tam, hej, hej tam, hej. A pan sołtys Piotrek dużo nam nie lada, ma on tylko tyle, co mu kapnie rada. Hej tam, hej, hej tam, hej. Chociaż bardzo mało, ma on złotóweczek, naprawia nam drogi, a Hej tam, hej, hej tam, hej. Mają bratnie gminy zatroskane miny, ale dzielą kasę, pokazują klasę. Hej tam, hej, hej tam, hej. A gościom z powiatu i z całego świata życzę powodzenia i marzeń spełnienia. Hej tam, hej, hej tam, hej. Wszystkim się kłaniamy, wszystkim winszujemy. Za tę nową salę pięknie dziękujemy. Hej tam, hej, hej tam, hej. A dajże wam za to na to nowe lato. Daj wam, daj, zdrowie daj. Na to nowe lato 100 tysięcy za to. Daj wam, daj, Boże, daj.
Życzymy wam młodzi, życzymy wam starzy, niech was nowy roczek wszystkim szczodrze darzy. Niech będzie pogodny, syty, a nie głodny, wesoły i zgodny i zbiory dorodne.
A ja wam życzę od serca szczerego, abyście nie żałowali, a objechali wszystkie strony świata, jak pozwolą lata, ale zawsze pamiętali, ka rodzina chata.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Aby wam się darzyło w oborze, w komorze, a w każdym kątku po dzieciątku. Z Bogiem pozostańcie i w zdrowiu pracujcie. Kolędnikom tej kolędy dzisiaj nie żałujcie.
Pięknieście grali, pięknieście śpiewali. Dziękujemy wam serdecznie, kolędnicy. Za rok też was tutaj zaprosimy do naszej chaty. Dziękujemy.
A Marysi ładnie, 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 niech kawaler, niech kawaler z nieba spadnie, niech kawaler, niech kawaler z nieba spadnie. No a kaj se beckę śledzi, beckę śledzi, jak siedziała, jak siedziała, niech se siedzi, jak siedziała, jak siedziała, niech se siedzi.
Nie ciągnie, nie ciągnie.